Siemaneczko na kanale Michał Recykling. Słuchajcie, dzisiaj taki szybki shorts. Chciałem Wam pokazać, słuchajcie, czy warto wyrzucać tak od ręki taką starą antenę naziemną, ale zanim, słuchajcie, pozbędziemy się zbędnych metali, w miarę ją wyczyszczę z plastiku i zobaczymy, czy w ogóle da się na tym zarobić. Także lecimy. Słuchajcie, ja już tą antenę rozebrałem, oczyściłem, także ważymy i zobaczymy, czy w ogóle takie rozbiórki jak rozbiórka anteny naziemnej się opłacają. Słuchajcie, antena już na wadze. Ku mojemu zaskoczeniu, słuchajcie, aluminium w cenie pięć trzydzieści za miks. Słuchajcie, już wychodzi nam za to aluminium samo dwa sześćdziesiąt pięć dodajemy. Złom, słuchajcie, na wadze. Cena siedemdziesiąt groszy, czterysta gram, daje nam dwadzieścia osiem groszy. Dodajemy, bo jest za lekka, także jak tego się też więcej uzbiera, można to sprzedać. dwa dziewięćdziesiąt trzy, słuchajcie, na takiej antenie, myślę, na drodze nie leży. To są prawie trzy złote. Yy, dajcie znać w komentarzu, czy też rozbieraliście, czy sprawdzaliście, jak to wyjdzie u Was na rozbiórce. Także słuchajcie, u mnie na kanale się nic nie marnuje, żeby wiedzieć, na czym zarobić i żeby się nic nie zmarnowało. Zasubskrybuj mój kanał, serdecznie zapraszam. Na razie, cześć.